Trzy wnioski po meczu Barcelony z Rayo Vallecano. Co stało się z Rafinhą i Olmo? Skąd w ekipie Flicka tyle chaosu? I co ten remis mówi o Rayo, które za chwilę zagra z Jagiellonią i Lechem Poznań? Jeśli chcecie być na bieżąco z piłką, to polecam Wam zaobserwować mój profil. Po pierwsze, to był mecz imienia Joana Garcii. Hiszpan wybronił pięć strzałów, niektóre w sposób absolutnie fenomenalny. Jeśli ktoś zastanawia się, dlaczego Barcelona latem szukała bramkarza, to właśnie dlatego. Plusem dla Barcy jest to, że zremisowała ten mecz, bo bez Garcii byłby przegrany. No a drugi plus, że nikt nie doznał kontuzji. Boisko Rayo było tego dnia tragiczne. Po drugie, Barcelona miała problem z intensywnością rywala. Nie była w stanie narzucić swoich reguł, atak pozycyjny ledwo istniał. Poza tym osiemdziesiąt dwa procent udanych podań pokazuje, jak często popełniali błędy. Bardzo słabo zagrali szczególnie Olmo i Rafinha. Yamal wykorzystał karnego, ok, ale jak na jego standardy też był cieniem. Po trzecie, koniecznie trzeba pochwalić gospodarzy, bo zagrali znakomite spotkanie. I pewnie plują sobie w brodę, że tego nie wygrali. W drugiej połowie byli dużo lepsi. Przypominam, że to rywal Jagiellonii Białystok w lidze konferencji. Ten zespół w trzech ostatnich okienkach wydał nieco trzy miliony euro na transfery. Dla porównania trzech beniaminków Premier League tylko tego lata wydało czterysta cztery miliony.